W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, błonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku Najwyższego zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszystkich bedzenna głębinno zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelakiej chwały najgodniejsze zmiły się nad nami. Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmił się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia Bóstwa, zmił się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmił się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmił się nad nami. Serce Jezusa, Odwieczne upragnienie świata zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zelżywością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmił się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmił się nad nami. Serce Jezusa, włócznią przebite, zmił się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelakiej pociechy, zmił się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmił się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiło się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiara grzeszników zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających w Tobie zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca twego. Módlmy się. wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadość uczynienie, jakie w imieniu grzeszników ci składa. daj się przebłagać tym, którzy żebrzą twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego. Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków, amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, amen. Szczęść Boże wszystkim.